Dzień dobry, czaty, tutaj MarceLoLek streamer. Yeah, that's me. No scam. 100% true. No scam. 100%. Okay. Oh shit. Słyszę, jak moja siostra ogląda mój filmik. Słyszę, jak moja siostra ogląda filmik. Słyszę ją, słyszę ją. Słyszę to, co robi. Ctrl C. To po pierwsze. I zmieniam tytuł, bo w tej chwili tytuł to scam. Tak. Turniej.exe. Dwa łapki w górę, dziękuję bardzo. I mam już podgląd. Na szczęście.
Za minutę turniej tutaj. Trzy osoby na live, witam wszystkich bardzo serdecznie. O, teraz widać grę. A ja ZW i lecimy z turniejem. Tylko nie dasz montaż Fortnite, bo wtedy jak wyszukujesz takich rzeczy, to piszesz Fortnite montage, a nie Fortnite montaż. O, już jest turniej, lecimy z turniejem. Dwie łapki w górę, dziękuję. 5 osób na live, witam wszystkich. Nikt się nawet nie przywitał. Nawet się nie przywitacie. Witacie. Elo, co tu się odwala? Mam dziś urodziny, spoko. Egzutioner. Ej, to, no czat mi się zlagował. Cip, cip. A tak w ogóle elo. Cześć, cześć. No czat mi się zbagował. Siema smasty. I...
A kiedy turniej na MintiAx? Nie będzie turnieju na MintiAx XD. Słyszycie to? Nie będzie takowego turnieju. Co porabiasz? Gram turniej, mordo. Wiecie co, ja na razie tak... Siemka Łuki. Ja na razie sobie dam tak czat. Fortnite jest pobierany znowu. Boże, ja nie wiem, czy ja cię mam znaj w ogóle Smasty, bo usuwałem. A ty miałeś jakiś dziwny nick. Zmień tytuł. Jest zmieniony. Halo. Jest turniej.exe tytuł, mordo. Turniej.exe. O co chodzi? No turniej. Masz hashtag customy? W tej chwili nie. No jak? Dobra, nie wiem, gdzie leci na turniej. Pierwsza gierka. Please, żeby mi nie lagowała, bo jak w sumie to jest zwykły po prostu turniej. Jest to turniej o hajsik. Chociaż chyba jest. A Exe to jest... Chcesz suchara? Możesz zapodać Łuki. Exe to nie jest Axe. Exe to jest na przykład masz fortnite.exe. Czyli to jest, jak masz na przykład plik w zipu. Boże, tego nie da się wytłumaczyć. No, to jest pochodzenie pliku. Mógłby ktoś z czatu wytłumaczyć koledze? Dawaj. Dobra, mam chłopa. One guy on me. To dzisiaj o 20 będzie gadane Smasty? Co ty na to? No lagi mam. Smasty, napisz, co ty na to. Minecraft.exe +1. Wypromujesz? Mogę, mogę. Dlaczego woda nie zda egzaminu? Nie wiem. Dajesz, dajesz, Łuki. Ile mam pakietów? 27, to chill. Ale nie, dobra, 41 mam. Jedne pakiety. Będę rzadziej patrzeć na czat. Tylko ten czat mi się zawiesił, ten inny. Bo oblała, Boże.
Będę, bo na razie ciężej mi patrzeć na czat, dlatego, bo mam podgląd na telefonie, wiecie, czaty? To wypromuj. Dobra, to mogę ci... Będzie chyba seria nawet promowanie widzów, czy coś tego typu. Niezły suchar Luki. Kiedy zaczyna się serwer? A ten to od Mrowisiaka zależy, ale plan jest w niedzielę. Rozpoczęcie serwera. Taki mamy plan. Ten chłop gdzieś tu lata. Ma dobrą pompę. Polish King, nie reklamuj się, sorry. Wejdź sobie na mój kanał. Smasty, chill, ale zaraz. Bo turniej, wiesz, jest grany. A to kiedy porwą? No, nie wiem. O, chłopa. Zajebiste drzwi ogółem. This game is, you know. Boże, ty nagrywałeś coś. O co chodzi, smołasty, bro? Co ty żeś zrobił?
I ty babci.
Pierdolę, babcia mi musiała na kwadrat bić. Pierdolę, babcia mi musiała na kwadrat bić. Nie słyszeliście tego czatu jakby co, okej? Ja wcale nie przeklnąłem. Co teraz? No to możecie wbić na kanał Morok. Tak właśnie. Jak ktoś chce, może wbić na kanał Moroka. Czekaj, Morok. Ale Morok, jak ja mam cię prowadzić, jak ty na kanale masz jeden filmik i masz... Nie masz nawet awataru ani baneru, to ty się nie wybijesz, Morok. Tak tylko mówię, jakbyś ten, ale ty się nie wybijesz, mordo. To tak nie działa. Jedna łapka w dół. Nie możesz wypływać. Rogal. Mógłbyś się ogarnąć, Rogal, a nie... Tak wiem, że widzicie na razie takie coś, no ale ja to muszę ogarnąć. Halo, podgląd? Podgląd mi się zwalił. Serio. 5 osób na live, witam, słabo. Co słabo, smołasty? Ja pierdzielę, no podgląd mi się zwalił. Co ja teraz zrobię? Wiecie, co zrobię? Zrobię sobie nowy podgląd. Wiem, że macie zestaw suba HW. Co? Jest! Naprawiłem. Czat naprawiłem. Mogę grać, Borys? Gram turniej, więc sorry, but no. Dobra, naprawiłem czat, już macie. Na odwrót. Tak, tak. 1%. Co 1%? A na telefonie? Oh shit, mate. Na kompie oglądaj mnie. No super, 0 punktów, kozak giera. Musiał mi chłop z milionem maców wbić na kwadrat. I babcia.
Więc się zjechało wszystko. Mogę grać, odpowiadałem, wiem, jej promo, no widzisz jaki dar. Aha, smołasty, no. Ja zmykam, będę jak się pobierze. Dobra, smołasty. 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 To dzisiaj o 20 będziemy gadać BTW. Dzięki za łapkę w górę, żółwik dla ciebie. Dobra, teraz już full try hard, no scam. 100, nie wiem jak jest procent po angielsku. 100% skill. Jak nie będzie lagować oczywiście. Ja zmykam, będę... Aha, dobra. To czytałem, Boże, nie wiem, powtarzam się. Ej, czaty, gdzie lecimy? Szybko, szybko, szybko. Czaty, gdzie lecimy? Mam laga. Zajebiście. Gdzie lecimy, czaty? Dobra, nikt mi nie odpowiada. Fajny czat. Dzięki, czat. Wiedziałem, że mogę na was liczyć. Ja wiem, że jest delay, ale... Dobra, stałe 60... Stałe 60 FPS-ów. Okej, ale mam zarąbisty lód, co nie? Jeszcze mam chłopa. Siema, miłą szkłę. Chłop ma pompę, a ja się zablokowałem. I kewa ma.
Zajebiście. Ta gra jest żartem. Chłop ma 200, 100, 100 kewa i ma pampa. Ja pierdolę. Kurwa. To jest Fortnite. Fajnie czaty, co nie? Fajny Fortnite. A nie mam pikadła nawet, żeby pikać to, co mówię w tej chwili. Super. Zajebiście. Trafiłem na jakiegoś bambika, który stał w miejscu i walił sobie w ścianę. Okej. Ale co? Skąd do jasnej cholery to ten miał pampę i 100 kewa? Ja pierdolę. Od kiedy on ma live'a? 30 minut, 3 łapki w górę. Dzięki. Zajebiście. Zajebiście, tak właśnie. Jestem na live, witam wszystkich. Sorry, ale ja dzisiaj mogę być toksikiem na tym live'ie. Ze względu na to, że gram turniej. To mnie usprawiedliwia. Gram turniej, koniec, kropka. 37 pakietów, kozak. Trzecia giera, 1 punkt, kozak. 36 pakietów. 10 pakiet lostów. Super. Serio. Kocham. Fortnite. 10% pakiet lostów. Losów. Ta wiem, że ta miejscówka niby jest useless trochę, jeżeli chodzi o strefę. Ale mam łódkę, mam łódki, co nie, w zasadzie. Więc nie powinno być aż tak useless.
Jeszcze może znowu przyleci tutaj sobie chłop w połowie gry i znajdzie pompę. Jak, to jest mój fart, widzowie. Okej, 50 pingu, 60 pingu, kozak, patrzcie. O, zajebiście. O, super lagi. A to jak robić zadanie na turnieju? Niespecjalnie, ale jednak. Wiecie co, czat? To jest strefa mam. To dobrze się składa, bo ja jedną rzecz zrobię. Teraz macie freeze ekranu, I know. Zostaw suba XD. Niezłe XD. Nie działa to. Wyjdę sobie z voice moda. Wyjdę sobie z Epic Games Launchera. Czyli powiecie, że chłop tutaj akurat przyleciał i mnie zabił. To on się śmiał. Dobra, jest 6%, 2%, 3% pakiet lostów. A ja nie mogę do jasnej cholery nic zrobić. Fajnie. Nie wiem, jakieś ruskie techno w tej chwili się na moim kompie odwala. No scam. Strzelam dlatego, że zobaczyć, czy mi znowu zminimalizuje grę. Tak, znowu mi zminimalizuje grę. Na turnieju, super.
Czekajcie, czaty. F11. Proszę, nie minimalizuj się, proszę, proszę. Dziękuję. O, mam jeszcze gorszy ping. Dobra, już pakiet se spada i pakiet. Ale nie, nic mi nie spada. Super. Całe życie na lagach. Bo zanim kupieram, minie milion lat. Nie zrymowałem. Nie, gadam w sumie do siebie, bo i tak nikt mnie nie ogląda.